Podaj cegłę, podaj cegłę, zbudujemy nowy dom. Na miarę naszych marzeń dom.
Szkoła Podstawowa imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu w Kobylnicy to jedna z najprężniejszych placówek w naszym kraju. Od lat poszczycić się może przodownikami pracy na niwie nauki i sportu. Zapał jej uczniów do solidnego budowania podwalin pod nowoczesną szkołę wynika z realizacji nakreślonych zadań i programów, które pociągają za sobą procesy umożliwiające doskonalenie bazy w wielu obszarach. Właśnie dlatego w grudniu klasa 5B zebrała się, aby nakreślić nowy model rozwoju cywilizacyjnego szkolnej biblioteki i wskazać całościowy system powszechnego uczestnictwa w czytaniu książek różnych autorów. Podczas obrad kolektywu wskazano książki niezbędne w nowoczesnej bibliotece i pożądane przez wszystkich niereakcjonistycznych uczniów. Potępiono bumelantów, którzy nie czytają niczego poza opisami na Facebooku. Bogate konsultacje z szerokimi rzeszami uczniów kobylnickiej szkoły doprowadziły do stworzenia listy książek, które zapisano w protokole obrad i opatrzono hasłem KGB, to znaczy książki genialnym bogactwem. Tak trzymać, braci uczniowska! Niech żyją książki!
Podaj cegłę, podaj cegłę, zbudujemy nowy dom. Na miarę naszych marzeń dom. Przyjdzie wiosna, wnet wyrosną setki nowych hut.